Te oczy zielone. Te oczy zielone to oczy choinki. Choinka we włosach lodowe ma spinki. Fartuszek ma śmieszny w zamarznięte groszki, a na tym fartuszku śpiewne ptasie broszki. Te dłonie zielone to dłonie choinki. Podają jej ręce śniegowe dziewczynki. A ja sobie stoję cichutko i grzecznie i w sercu mam jasną choinkową świeczkę.
Orszak Mikołajowy. Polem srebrzystym, polem zimowym wędruje orszak mikołajowy. Najpierw aniołki idą parami, niosą koszyczki, z czym? Z prezentami. Potem Mikołaj poważnie kroczy, wśród zmarszczek błyszczą niebieskie oczy. Mikołaj także ma paczek mnóstwo, a lód na rzece świeci jak lustro. Za Mikołajem w śnieżnej zamieci idą choinki. Dokąd? Do dzieci. Wędruje orszak dalej i dalej, a dzieci w domach nie śpią dziś wcale.
Góra prezentowa. Wiecie, kto się w szafie chowa? Wielka góra prezentowa. Pod kurtkami, pod paltami, wciąż nas kusi prezentami. Ale wszyscy udajemy, że o górze nic nie wiemy. I tak przecież pewnej nocy góra z szafy się wytoczy i z wesołą, chytrą minką zajmie miejsce pod choinką.
Miasteczko świąteczne. To jest miasteczko świąteczne, takie czyste i grzeczne. Każdy dom błyszczący jak bombka, każdy dach w lodowych koronkach. Na kominach białe dzwoneczki, oczy dzieci jasne jak świeczki. I ulice, drogi i dróżki przemienione w barwne łańcuszki. A na rynku, bo jest też rynek, pełno srebrno-złotych choinek.
Krasnale świąteczne. O, wychodzą z kątów krasnale świąteczne. Kapcie mają haftowane, miny strasznie grzeczne. Ale co to? Dzwonią bombki, szeleszczą papierki. Już krasnale na choince zjadają papierki. Oblizują czekoladki, klepią się po brzuszkach i nosami potrącają pyzate jabłuszka. Hej, panowie, nie tak prędko i nie wszystko naraz.
Wyjdę z łóżka na paluszkach, pomogę wam zaraz.
Choinka. Siedzę w złotych papilotach, na kolanach trzymam kota, a choinki złoty blask złotym szalem okrył nas. Srebrny anioł wyszedł z mroku, przy choince stanął z boku, zaplątany w światła wstążkę. Spod choinki wyjął książkę i położył ją na stole. Grubą książkę pełną kolęd. Zaszumiały w książce kartki, lecą nuty jak kokardki, przysiadają gdzie się da, cały dom kolędy gra.
Aniołek spod choinki. Można spotkać go czasami pośród paczek z prezentami. Coś tam sobie opowiada, paczki z kąta w kąt przekłada. Tu paczuszka, tam paczuszka, wstążki wiąże im na brzuszkach. A czasami do pudełka wrzuci piórko ze skrzydełka.
Ruszajcie do stajenki. Patrzcie, niebo nad nami jak czarno-złoty aksamit. Czarny w złote gwiazdeczki, a w dole srebrne owieczki i w sny wtuleni pasterze i śpiących miast smukłe wieże. O, leci na dół z góry anioł w sukience z chmury. Wstawajcie, raz, dwa, trzy, porzućcie wasze sny. Ruszajcie do stajenki przez nocy czerń i błękit, przez fiolet, szafir i róż, bo gwiazda płonie już.